Na ostatniej sesji Rady Miasta i Gminy Wleń Rada za, pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały dotyczący pilotażowego programu montażu przystawek do pieców stałopalnych. Może część z Państwa jeszcze o tym nie wie, dlatego chciałbym jeszcze raz to zaakcentować, dlatego że jest to moim zdaniem bardzo duża szansa dla bardzo wielu osób, których nie stać na to, żeby na dzień dzisiejszy wymienić swój piec stałopalny na piec, który będzie nowszej kategorii, który będzie mniej kopcił. Natomiast to działanie, które podejmujemy, daje szansę na to, żeby piec, który Państwo posiadacie, stałopalny, stał się piecem ekologicznym. Nawiązaliśmy kontakt z polskim wynalazcą, z panem Marianem Strzelczykiem, który wynalazł przystawki do pirolizy dymu, które powodują, że dym nie, nie ma już takiej, takiego poziomu toksyczności jak przed zamontowaniem takiej przystawki. Te przystawki są certyfikowane w Polsce, mają także patent. No i pierwsze dwa takie piece chcemy w, naszym, w naszej gminie wyposażyć w te przystawki, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak to działa. Że rzeczywiście to działa, że można w ten sposób zmienić piec w piec ekologiczny. Co to Państwu może dać? No pierwsza rzecz, najważniejsza, to jest to, że nie będziecie produkowali smogu we Wleniu, a to chyba jest bardzo dużo. Ale druga, drugi element bardzo ważny, nie mniej ważny, to to, że te przystawki zwiększają wydajność pieca o około trzydzieści procent, zmniejszają spalanie, powodują, że możecie palić nadal tym, co paliliście, czyli węglem lub drewnem. A to jest też bardzo ważne, bo dzisiaj montując nowoczesny piec, musicie liczyć się z kosztami zakupu peletu lub ekogroszku. Na dzień dzisiejszy, jeżeli te przystawki zamontujecie, to nadal możecie palić drewnem lub węglem. Oczywiście te zmiany po jakimś czasie nastąpią. Pewno niedługo będzie sytuacja taka, że te materiały zostaną zabronione. Natomiast ja myślę, że jeszcze przez wiele lat tak się, tak, tak się nie zadzieje ze względu na sytuację makroenergetyczną na świecie. Dlatego też zachęcam w przyszłości do zobaczenia, jak działają te przystawki. Jeżeli program pilotażowy się powiedzie, to będziemy chcieli uruchomić program, który będzie programem dopłat do tych przystawek, żebyście Państwo mogli je założyć za nieduże pieniądze.